Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Jakby to powiedział Adbuster, to gruchota. Czyli z Toyoty z 98 roku. Auto, które ma duszę i które bardzo dużo ze mną przeżyło. Nawet w tych trudnych chwilach nie zawodziło. Raz nie chciało odpalić, poprosiłem, żeby odpaliło i odpaliło. Dobra, siema mordki. Siema mordeczki. Słuchajcie, dzisiaj mam zajebisty humor. Dlaczego? Bo jest słoneczko. Jak wychodzi słoneczko, ja się pozytywną energią jakoś ładuję i mam takiego powera. <clears throat> Pokaszluję jeszcze. Pokaszluję i mam katar, ale już jest znacznie lepiej. Gorączkę tam około 37, ale wiecie, to już nie 40, nie? Siema, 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 siema. Czekajcie. Wiecie, co jest fajne w tym wszystkim? Że w momencie, kiedy czułem się taki skazany, kurwa, że po prostu wszyscy stwierdzili, o, Adbuster przychodzi do organizacji, dostanie ozdobę, osoba dostanie wpierdol, później pójdzie dalej, nie? To powiem wam, że dużo ludzi w tym momencie ode mnie się odwróciło, ale bardzo dobrze, że się ode mnie odwrócili, bo zobaczyłem, że są jacy są, a dużo osób, które bym się nawet nie spodziewał, pomagają mi, odzywają się, pytają się jak zdrowie i to jest zajebiste, nie? Czyli wychodzę do klatki, jak zawsze wychodziłem sam dla siebie, żeby walczyć. Ostatnio to wyszedłem dla Pawła Lubachy, żeby po prostu też te pieniądze dla niego zdobyć. Ale teraz wychodzę dla swoich takich mordeczek, ludzi, którzy jednak we mnie wierzą. No i całe serducho tam wpierdolę w tą walkę. Mam taką kurwę wewnętrzną. Takie, wiecie, takie nieraz, wiecie, kiedy takie coś miałem ostatnio? Jak byłem dzieciakiem i nie pochodziłem naprawdę, nie miałem, nie przelewało mi się, nie? I zawsze widziałem takie, proszę, ja ci ładnie puściłem, a ty mnie wyzywasz? No idziesz z dzieciakiem, puściłem ci ładnie, więc dlaczego mnie wyzywasz? O, macie przykład, puściłem gościa na pasach, zahamowałem, puściłem go, on mnie wyzywa, nie wiem, zaczął mnie wyzywać. Zapytałem się kulturalnie dlaczego, nie? Widzicie, mam taką taką teraz wkurwę wewnętrzną, że w momencie, kiedy ludzie, którzy kiedyś mieli kasę, a ja naprawdę jej nie miałem i się ze mnie śmiali, to zawsze miałem ochotę im tak przypierdolić, rozumiecie? Nieraz jest takie coś, że taka bezradność, taki smutek, taka wkurwa wewnętrzna was panuje, że chcecie w końcu komuś zapierdolić na łeb. Bo na przykład pajac jedzie kurwa za mną, ma trzy ruchu, a trąbi na mnie, nie? No i widzicie, i mam na żywo i dalej trąbi, nie? Widzicie? To jest właśnie taka wkurwa wewnętrzna, którą wyładuję, którą kumuluję, którą zbiorę na to, żeby przyjebać temu adbusterowi, który ze mnie tak drwi. Nawet nic nie nagrał, zobaczcie, nic nie nagrał. Przyszedł jak taki pasożyt do fejmu, nie nagrał żadnych filmów, dalej reklamuje te kurwa, porównuje kleje, nic nie zrobił. Przyszedł na gotowe, dostał walkę, więc to wszystko kurwa skumuluje, bez kitu, nie? To on dalej kurwa na mnie trąbi, debil, no pierdolony, wyjdę zaraz do niego, bez kitu. Jechał za mną i cały czas trąbił, nie? Chociaż jechał drugim pasem. No jak takiemu kurwa nie przypierdolić w łeb. Ale jest ładne słoneczko, więc jebać to, widzicie. Nagrywam na żywo, jeden mi kurde drze na mnie mordę, że go puściłem, drugi trąbi na mnie, że ma drugi pas ruchu. Nie wiem co tych ludzi, wiecie, słońce jest, powinni normalnie na luzie podchodzić, a oni kurwa tylko szukają, żeby komuś dopierdolić, za przeproszeniem, nie? Właśnie nie fan, gościu jechał z tą miną, taką wiecie. Bo jechałem spokojnie, a on chce zapierdalać. To moja wina, że chce zapierdalać. A co do Polaka, to powiedziałem, nigdy więcej nie pozwolę, żeby do mnie tak cisnął. Jeżeli on tak bardzo mówi, że chce tej solówki, okej, po gali, jeżeli będziemy w stanie, on, proszę, on raczej nie będzie w stanie, ale jeżeli kurwa tak bardzo pało chcesz tą solówkę, to bardzo chętnie z tobą wyjdę. W końcu kurwa ludzie nie powiedzą, że o ja spierdalam, tylko po prostu nie miałem zakaz od Wojtka, a teraz mam wyjebane na to. Nawet ci ten Hasan nie pomoże, bez kitu. Bo ty będziesz się kolegami zakrywał. Wyjść dwóch na dwóch, tak jak powiedzieliśmy w kolejnej gali i nie pierdol głupot, bo już mi się żygać chce od twojego pierdolenia. Tak pierdolisz, jesteś taką pałą, że coś powiesz, że znów o nim gadam. No bo po prostu zazdroszczę teraz Dawidowi, nie? Dawidowi, że Malczyńskiemu, że może go napierdoli w tej klatce, nie? Bo myślę, że to będzie tak egzekucja, że jasny chuj, nie? Ale słoneczko piękne dzisiaj, no po prostu nie wierzę. <coughs> Ludzie, zostawcie like ozdóbce. Dziękuję. No Dawid wygra, no to widzieliście teraz, nagrał filmik z treningów, nie? No to Polak nie, no to kurwa to będzie tak jakby Polak stanął przy ścianie, rozłożył ręce, a Malczyński z karabinu maszynowego go tak, no po prostu nie ma szans, no. No nie ma szans. Ja w ogóle nie wiem, kto to robił te statystyki, nie? Adbusterowi dali, kurwa, jakby, nie wiem, był Mamedem Kalidowem, kurwa, i wygrał 500 walk, dali mu taki przelicznik, chyba 6 do 1, że on mi napierdoli, nie? Nawet to, samo to, nie? Jak nigdy nie chciałem nikomu nic udowodnić, bo zawsze to moje życie polegało na tym, że robiłem swoje, to teraz po prostu chcę go ośmieszyć, nie? Za to, że on mnie tak cały czas tyra, nie? No, wczoraj, powiem wam ludzie, że wczoraj, raczej te dni, co miałem takie chore, było mi tak kurwa źle, było mi tak smutno. Ktoś powie, o stara dupa, no kurwa, co to ma za znaczenie? Każdy ma serce, każdy ma głowę, każdy ma jakieś uczucia, nie? I w momencie, kiedy ja ludziom zawsze podawałem rękę, nie? Bo ja w Warszawie tylu osobom, że to się w pale nie mieści, a później te osoby, za przeproszeniem, jakby mogły, to by mnie zlinczowały, bo nie wiem, odpierdala ludziom, jeżeli im pomagasz, to później chcą jeszcze więcej, jeszcze więcej, a w pewnym momencie ja mówię, no więcej wam nie mogę dać, bo nie mam, no to kurwa stali się moimi wrogami. Życzę. Leżałem w tym łóżku, kurwa, tylko miałem te swoje szczurasy, cztery dziewczynki, można powiedzieć, które biegały, kurde, i tą radość mi jednak zostawiały tą w sercu. I ktoś powie, ale pierdolisz. Nie, nieraz są takie dni. Są ludzie, którzy... Ostatnio oglądałem też Machonka. Zobaczcie, jak ten Dawid Cox, jaką ma depresję. Ja muszę z nim pogadać, nie? Myślę, że przez internet go tak to zrobiło, że wziął za bardzo do siebie i się zdołował. I powiem wam, ja tak samo mogłem leżeć tam 40 stopni gorączki, płakać i powiedzieć, nikt mnie nie lubi, nic nie ten. A ja właśnie nie, kurwa, wstaję i chcę udowodnić ludziom, którzy cały czas są tyrani, którzy są u siebie w mieście poniżani, że pierdolić to, dacie radę, podnieść łeb do góry, idziemy. Ktoś mnie ostatnio pytał, czy jak przegram z Adbusterem. Człowieku, ja już wygrałem teraz z chorobą, gdzie myślałem, że nie wstanę, a jak jeszcze wygram z Adbusterem, to stanę i powiem, kurwa, można. Nawet nie dopuszczam do głowy, że mogę przegrać. A jeżeli by się tak stało, no to co to, kurwa, wychodzę do klatki, walczę, trenuję.
Nie, no nie ma opcji. Będę, kurwa, po prostu nie wiem. Pogryzę go, kurwa, ale powiedziałem, że to wygram. Ale mam wkurwę wewnętrzną, nie? Ja uważam, że wszystko, co teraz w życiu mnie spotkało, to, że miałem pod górę, to, że moi pseudoprzyjaciele się ode mnie odwrócili, że inni mi podali rękę, to uważam, że to miało wszystko swój cel. To miało mi pokazać, jacy są ludzie i gdzie trzeba szukać przyjaciół, nie? Albo ich nie szukać, bo sami się znajdą. O kurwa, na farcie chyba mam miejsce. Ale fart, zobaczcie. O chuj, zablokowane. Dlaczego zablokowane? Dobra, nie będę się pytał, dlaczego zablokowane. Szkoda mi na to czasu. Czekajcie, jak się zatrzymam, to poczytam czat, dobra? Bo na razie musiałem się wygadać. <coughs> Słuchajcie, jak ktoś planuje kupić pay-per-view, to niech zobaczy link w opisie, bo jeżeli kupicie przez ten link, to mi tam jakiś grosik wpadnie i z tego grosika grosz do grosza się pozbiera i nagram jakiś fajny filmik dla was później na kanał, bo już mi odblokowali na zasadzie, że nie mogę tam transmisji dawać na żywo, ale mogę wrzucać filmy. Więc chociaż tyle dobrego. Czekajcie, bo kombinuję jak koń pod górę. A tu jeszcze policja, ja pierdolę. Mam słabą baterię. Ja o Egipcie już nie chcę odpowiadać. To był naprawdę trudny okres w moim życiu. Naprawdę myślałem, że mnie tam odpierdolą. Naprawdę myślałem, że już jest po ptakach. Wróciłem, cieszę się życiem, więc jak ktoś chce, to niech zobaczy mój wywiad u Atora. Tam bardzo dokładnie wszystko wyjaśniłem. Nie chcę o tym mówić, bo to naprawdę było smutne, nie? Bardzo smutne dla mnie. Dobra, mordki moje kochane, co tam macie? Słuchajcie, dzisiaj w ogóle jak wstałem, najpierw do mnie zadzwonił gość z propozycją współpracy, drugi zadzwonił współpracy. No, powiem wam, że wszystko się odwróciło, tak jakby zawsze po burzy musi wyjść słońce. Nawet dzisiaj, że słoneczko wyszło, nie? Dlaczego mówisz, że Paweł Lubacha nie jest dobrym człowiekiem? Dlaczego w ogóle śmiesz takie coś mówić? Dlaczego? Dlatego, że chłopak jest przykuty do łóżka i czasami ma zły dzień i coś mu odpierdzieli i coś tam krzywo powie. Dlatego nigdy nie chciałbyś być na jego miejscu. Nigdy. I to, że oddałem mu pieniądze, nigdy nie będę żałował. A po drugie, jak można na człowieka ktoś powie, on jest niepełnosprawny i ciśnie ludziom, to ja też mogę. Okej?
To stawaj też dla miejsca dla niepełnosprawnych, bo powiedz, on jest złym człowiekiem, jest niepełnosprawnym, to zajmę mu miejsce. Nigdy nie mówcie na Pawła Lubachę źle przy mnie. Nigdy nie chcielibyście być na jego miejscu, a jeżeli chcecie mu chociaż raz kliknąć w klawiaturę i coś na niego powiedzieć albo napisać, to się zastanów, czy nie chciałbyś się z nim zamienić. Nie chciałbyś, więc nie pisz. No już nie wiem, co on robi. No o co chodzi? Człowiek stanął. A, bo ktoś wyjazd zamknął. Zobaczcie, co zrobili. Ktoś wyjazd zamknął, sobie stanął. Policja przyjechała i czeka, bo po prostu nie ma... No kurde, nie wiem, co on chce zrobić. Ja pierdzielę, słuchajcie. Dobra. No, zobaczcie, co się dzieje. Macie na żywca. Nie można wyjechać, ni cholery, nie? I awantura się zrobiła. Jeżeli ktokolwiek powie na mnie, przy mnie, na Pawła Lubachę, cokolwiek złego, to mu powiem, człowieku, jesteś pierdolnięty. Tylko tyle powiem. Więc proszę nigdy w życiu nie mówić przy mnie na osobę niepełnosprawną czegokolwiek. Nie macie pojęcia, jak ma trudne życie, nie macie pojęcia, jak go wszystko boli, nie macie pojęcia, kurwa, jak ciężko mu żyć, więc jak sobie zapalił, albo wypił drinka, albo gdzieś tam, wiem, że przeprosił Rafoniksa, przeprosił chłopaków, napisał do nich i chłopaki, kurwa, już nawet nic nie mówią, bo zrozumieli. No i chuj, nie ma jak nawet przyjechać. Nie wiem, pani wyjeżdża, czy co robi? Czekajcie, dajcie mi chwilę, bo jakieś kombinacje się zaczęły. No tu! A pani mi pokazuje, że chce wyjechać i gada przez telefon. Rozumiecie to? Pani mi pokazała, że ja czekam, a pani sobie gada przez telefon. Zobaczymy, jak długo będzie gadała, nie? Bo ja chcę wjechać na to miejsce. Powiedziała, że wyjeżdża i sobie rozmawia przez telefon. Tak, wiem, moja wina, że ja krzyczę na nią, że rozmawia przez telefon. Macie rację. A Polak jest niepełnosprawny umysłowo, no i widzicie. O, udało się. No i teraz ma pani kłopot. Brawo dla pani! Teraz samochody przyjechały i ciekawe jak stanie. No już uda się wyjechać czy nie? Proszę pani, wyjeżdżamy!
O, zobaczcie, zobaczcie, to jest kombinacja, nie? Miała cały plac wolny, to musiała sobie zadzwonić. No i zobaczcie, mam kierunkowskaz włączony, ma w chuj miejsca, żeby przyjechać koło mnie, a ona czeka na inny samochód, nie wiem po co. Jezu, udało się. A nie mówmy hop, bo pani widzę, że jeździć nie umie. Dobra. A to ostatnio właśnie w Tesco miałem tą zadymę, nie? Dobra, mordki, mam 5% baterii, a chyba nie ma ładowarki tu, poczekajcie. Sprawdzę. O, wiem co mam, poczekajcie. Wiem, bateria pada, ale mam inny sposób. Siema powerbanka. Spróbuję to podłączyć, bo ładowarki nie mam. Ciekawe, czy się uda w ogóle. No, Ozdóbka tak zrobił, jako najfajniejszy dziadek w Polsce, że spierdzielił. Spierdzieliłem i bateria mi padła. Już nie rip, już nie rip, już jestem. Już jestem, już jestem. Słuchajcie, pogadam jeszcze z wami 5 minut i będę uciekał. Możecie zadać teraz jakieś fajne pytania. Fajne, coś o gali, coś takiego pozytywnego, to dajcie pytania, to coś odpowiem szybko. Działa, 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 działa. Po prostu rozpierdoliłem baterię, no. Nie wiem, miałem 5%, a pieprznęło. Mordo, powodzenia, daj dobrą walkę. Tak zamierzam. Naprawdę. Ogólnie ta gala będzie chłopaki włożyli w to w serca oklejoną. Tak wam pokażę. O tak oklejoną. Kim jestem z zawodu? Jestem inżynierem podwójnym po Politechnice Szczecińskiej. Umiem też dziarać, jestem trenerem personalnym, co byś chciał jeszcze wiedzieć. I 20 lat machałem śmigłem dla cudownych kobiet, bo byłem Chippendalesem i zarobiłem na tym bardzo w chuj zajebiście, więc teraz sobie mogę żyć na luzie i nie muszę być milionerem, ale sobie żyć. Zobaczcie, przyjechałem do Szczecina, mieszkam w hotelu, mogę sobie pozwolić na takie swobodne, fajne życie, nie? Co się ze streamem dzieje? No widocznie play.
No słuchajcie, no niestety mam playa, nie? Playa wykupionego, 100 giga, najlepsze co może być. No i tak to działa. Czy jak postawię 1000 na ciebie, to wygram 5000? No jeżeli ja wygram, to jest przebitka zajebista, nie? Ale nikomu nie będę mówił, że ma iść w hazard. Co w końcu z walką 2 na 2? Ja się zgodziłem, Wiewiór się zgodził, Hasan się zgodził. Zgadnijcie, kto kombinuje? No kto może kombinować? Największa pała życiowa, czyli kto? Wiecie kto, nie? Nie powiem, bo zaraz mi zbanują kanał. Każdy ma prawo do opinii. Jeżeli ta osoba coś tam... Ziomuś, nie masz prawa do opinii. Nie masz prawa do opinii, uwierz mi. Możesz iść do sracza, pogadać sobie na kogoś, powyzywać, ale nie pisać w internecie, bo pamiętaj, że w momencie, kiedy ty piszesz swoją, kurwa, kreatywną opinię, to możesz komuś przykrość robić, możesz komuś robić coś złego, więc wypierdalaj ze swoją opinią, powiem krótko, nie? Nie ma dla mnie tłumaczenia. Jeżeli ktoś ciśnie na osobę niepełnosprawną, jest dla mnie kupą gówna. Więc nawet mi nie mów, że masz kreatywną opinię i chcesz to. Chcesz pogadać na Paweł Lubacha, idź do kibla, otwórz kibel, włóż głowę i tam napierdalaj. Możesz gadać, tak samo ci kurwa ktoś wysłucha. Gówno cię wysłucha, a ja nie mam zamiaru ciebie słuchać. Jak tam, mistrzu? Zajebiście. Mam tutaj swoje kochane mordeczki oraz mam pały życiowe, które próbują mi cisnąć, ale powiem wam dziękuję, że te pały życiowe są, bo w chuj mnie nakręciły na treningi i żeby udowodnić tym pałom życiowym, że są pałami, a mordeczki, że są mordeczkami. Dlatego wychodzę do oktagonu i będzie ostra bitka, nie? A ci, co mi cisną te pały życiowe, w życiu nie będą mieli tak zajebistego życia, w życiu nie będą mieli takich fajnych chwili jak ja, dlatego, bo są pałami życiowymi, myślą negatywnie i zawsze będą mieli pod górę. A ci, co myślą pozytywnie, mają zawsze wszystko wychodzi. Nawet ktoś powie, o, miałeś teraz chujowo, negatywne dni. Miałem bardzo negatywne, było bardzo ciężko. Ale zawsze ktoś się poda rękę, zawsze ktoś to się uśmiechnie, zawsze wychodzi słońce i pozytywne myślenie mi pozwoliło na to, że jestem tu i teraz idę właśnie na trening. Nowe okulary mam jakieś tu w samochodzie, po prostu wziąłem. Nie wiem, czy jeszcze mój trailer jest. Jak będzie trailer, to możecie mi tam podesłać, bo nie wiem. Ale trailer też wam da do myślenia z mojej strony, bo nagrywałem go w momencie, kiedy no nie było za fajnie, więc wywaliłem wszystko z serducha w tym trailerze. Mam nadzieję, że to tak zmontuję, że będzie super. Do jakiej muzy zobaczycie. Na pewno nie do swojej, wychodzę do takiej specyficznej muzyki, nie?
Dobra, mordeczki, ja idę na trening. Play od pierwszego, dzisiaj, który mamy. Mam wykupiony najszybszy internet, najlepszy, a jeżeli są przerwy, to znaczy, że tak działa Play. Jutro w ogóle zajebisty jest. Jest KSW, UFC i moi kumple w Pyrzycach walczą na gali. Niestety nie mogli się tam pojawić, bo już nie było biletów, a nie chciałem żebrać o te bilety. Więc mordeczki, do zobaczenia. Jesteśmy w kontakcie i pamiętajcie, trzeba jakoś zmobilizować tą pałę życiową, żeby było 2 na 2. Wiewiór i ja przeciwko Hasanowi i Polakowi. Szkoda mi trochę Hasana, bo jeszcze chyba nie wie, na co się pisze. Polak mu w życiu nie pomoże w klatce. No i będzie 2 na 1. Najpierw Hasanem się zajmiemy, a później Polaka zbijemy. No i Adamek jest, no Adamek, przepraszam, ale ja akurat za boksem tak nie przepadam, bardziej wolę pooglądać te wszystkie gale, które dzisiaj, a czy jutro są. Więc pozdrowionka, trzymajcie się, lecę na trening i pamiętajcie, nigdy się kurwa nie poddawać. Jak widzicie te pały życiowe, które wam cisną, to mają wam dać właśnie energię. Przetwarzajcie tą ich chujową, śmierdzącą, gównianą energię w pozytywną. Podnoście głowę, idźcie na trening, walczcie kurwa o swoje marzenia, o lepszą przyszłość i jebać pały życiowe. Pamiętajcie, tylko mordeczki się liczą w życiu. Trzymajcie się, zajebistego, zajebistego weekendu wam życzę. Pozdrawiam, yo.